Do you?
BBS, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zapraszam, tego typu, wow, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow, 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 trzeba iść z rozumem, tego typu, niektórzy nie idą z rozumem, tego typu, wow. Tu jest zapowiedź dla was, widzowie, tego typu. Po tym filmie odsłuchacie sobie kawałek, który puszczamy do radia na SK tego typu, w weekend tego typu. Te debile przypłacili, a my po prostu o wiele taniej zapłacimy z tego powodu, że no mnie znają, Kobrę znają i po prostu po znajomości, można tak powiedzieć, trochę mniej zapłacimy za to, że będą mogli nasze nagranie puścić w radiu tego typu. Łobaben. Po tym filmie zobaczycie to nagranie, które właśnie jest już prawie skończone, tego typu. Wow, właśnie. Tak w weekend będzie to puszczone w SC, to musicie odpalać sobie SK tego typu i czekać tego typu. No i to jest zapowiedź, którą niedługo w radiu nasz track wsiądzie tego typu. A te debile przypłacili w chuj tego typu. <laughs> No ale cóż, ich broszka nie nasza. Tego typu. Zaraz odsłuchacie sobie tego typu. Łobaben właśnie tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu i trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Wow, wow, wow. Benz, tego typu Benz. To są Tiger Bonzo, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Zapraszam na odsłuch tego typu, wow. Co się tu dzieje, wow. Tego typu. Tu Tiger Bonzo, legenda internetu. Wam przekazuję informacje, wow, wow, wow. Tego typu. Trzeba iść do przodu i myśleć główką, nie dupą. Tego typu, wow, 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 wow. Tu Tiger Bonzo idzie do przodu, wy też idźcie do przodu. Ludzie tego typu, widzicie legendę internetu. Tu się odzywa do was tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Ja tu lecę dalej, znacie mnie, tego typu legenda internetu, taka jest prawda, właśnie to jest to, co zawsze mówię, trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu.
Znacie mnie w chuj tego typu, taka jest prawda, trzeba sobie iść małymi kroczkami. Ja wiem, że kiedyś robiłem błędy tego typu, ale już nie robię, bo jestem mądry tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą, wiadomo jak, co, jak, tego typu. Właśnie tu taki Bonzo, legenda internetu, od 2012 roku stworzył show tego typu i do dziś właśnie wow. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą, wiecie czym, tego typu. Ja myślę główką, wy jako ludzie myślcie główką tego typu. Taka jest prawda. Tu taki Bonzo was pozdrawia, tego typu słuchaczy, w chuj tego typu. Właśnie to jest to. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Pamiętajcie, słuchacze, róbcie pieprzony hałas dla takiej Bonzo, legendy internetu. To jest bardzo ważne tego typu, bo mnie wspieracie. Dobrze, tego typu trzeba małymi kroczkami iść do przodu i lepiej się lekko cofnąć i zrobić dwa kroki do przodu. To jest właśnie to, tu legenda internetu, taki Bonzo was tutaj posypuje ile wlezie tego typu. Wow, to jest właśnie taki Bonzo, który tu wam przekazuje live'y, filmy, inne rzeczy tego typu. Taka jest prawda. Tu taki Bonzo poważny się zrobił. Kiedyś był młody i głupi, a teraz jest poważny. Ma swoje lata, taki Bonzo. To jest właśnie to. Trzeba iść do przodu, a niektórzy idą tak jak myślą tego typu. Tu taki Bonzo was pozdrawia i pamiętajcie, bądźcie sobą, to jest bardzo ważne. Wow, właśnie to jest to, co zawsze mówię. Wy jako ludzie mnie nie znacie zbytnio, tylko znacie tam z różnych plotek tego typu właśnie, a plotki to są plotki, a realne życie to jest realne tego typu. Nie mylcie tych pojęć dwóch w jedną całość tego typu. Taka jest prawda, taki Bonzo wyrósł taki zabaw, jak wy tam się bawicie tego typu. To jest przekaz, nie ile wlezie, rymy lecą tego typu. Wow, właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Niektórzy idą do tyłu, a wy idziecie do przodu. Ludzie, widzowie tego typu, wow, co się tu dzieje? Tego typu, posypuję was fajnie tego typu. Ja lecę sobie na bicie ile wlezie, trzeba się zastanowić co i jak, wow, wow, wow. Taka jest prawda. Tu taki Bonzo, legenda internetu was pozdrawia i macha do was tego typu i zaprasza na swój kanał tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, wow, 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 wow.
What do you want?